Dzień dobry, nazywam się Agata Jędraszczak, prowadzę stronę kuchniaagaty.pl i dzisiaj w przemiłym towarzystwie przygotuję gęsinę, bo gęsina w listopadzie to nasz regionalny kujawsko-pomorski przysmak. A upieczymy bułeczki. Dodamy do nich długo pieczone gęsie nogi i konfiturę z czerwonej cebuli. Będzie pysznie. W kuchni Agaty dzisiaj bardzo rodzinny klimat, bo gotuje ze mną Adaś,
Kamila?
I Olek.
tata Adasia. <laughs> I w tym zestawie zaczniemy zaraz przygotowywać kolację. Będzie taka przekąska dla nas całkiem solidna. Upieczymy bułeczki, Adasiu, lubisz bułki? Świetnie. Upieczymy gęś, a tata jeszcze nam pomoże zrobić taką konfiturę dżem z cebuli, wyobraź sobie. Ale będzie słodki, dobra? Ja tak poprosiłam tatę, jeżeli pozwolisz, bo bym chciała, żebyś pokroił, obrał i cienko pokroił te wszystkie cebule, które przed tobą leżą. A my zajmiemy się, Adasiu kochany, robieniem bułeczek, bo słyszałam, że ty bardzo lubisz robić ciasto i przesypywać mąkę. Czy to jest prawda? Super, to chodź. Wezmę taką dużą miskę do robienia ciasta specjalną, proszę. I czy mógłbyś mi nasypać takie dwie miarki mąki do środka? To proszę.
Pomogę ci.
Super.
Mhm.
Tak. I sypiemy. Ja Ci powiem, kiedy wystarczy.
Mhm. Jeszcze.
Dajesz. I jeszcze. Potrzebujemy dużo mąki, żeby mieć dużo bułeczek. Mąka już jest w misce. Teraz potrzebujemy drożdży, żeby te bułeczki ładnie wyrosły. Adasiu, łyżka dla Ciebie. Całą łyżkę nabieramy. I jeszcze troszkę. I jeszcze troszkę. O, cudownie. Potrzebujemy też troszkę cukru, bo drożdże bardzo lubią cukier. To teraz weźmiemy sobie taką, o, tyle właśnie. Tyle właśnie. A ponieważ to będzie wytrawne danie, to potrzebujemy też soli. Ale soli troszkę mniej, tu Ci ciocia trochę pomoże. O. Tyle soli. Świetnie. I teraz jajko. To chyba mama wbije, co?
Mhm. Mogę?
Mamy jajko. Do tego, słuchajcie, dwie łyżki oliwy, ale to możesz tak, jak Ci serce dyktuje.
Tak. Jedna.
Tak, o właśnie, to są dwie łyżki oliwy, doskonale.
Druga.
I mleko damy też troszkę tak, jak nam serce wskazuje, ponieważ ilość mąki była odmierzona dość spontanicznie. Powiedzmy, że tutaj będzie nam potrzebna taka szklanka mleka. O, świetnie. A teraz maszyna, Adasiu, wszystko za nas wymiesza, dobra? Podkładamy, obracamy i niech dzieje się magia. Uwaga. Pyk.
Adaś stwierdził, że ciasto już jest dostatecznie wyrobione. To zostawimy je teraz na godzinę, żeby wyrosło. Drogi Olku, gdybyś mógł cebulę wsypać do garnuszka, to ma być konfitura, czyli cebula musi się długo podsmażać, właściwie dusić. Dodam do niej też odrobinkę dosłownie oliwy czy oleju. I od razu też brązowy cukier, który sprawi, że konfitura będzie słodka, cebula też puści sok, czyli zrobi się wszystko to, o co mi chodzi. Cukier. Weź kilka takich małych goździków i wsyp do środka. Do tego też szczypta cynamonu, żeby wszystko ładnie pachniało. I dodam też odrobinę tymianku. Akurat mam świeży, więc dorzucimy trochę listków, bo tymianek świetnie się z cebulą komponuje. I taki zestaw teraz trafia na ogień i niech wolno się dusi. A my zajmiemy się gęsiną, bo to przecież najważniejszy składnik naszego posiłku dzisiaj. I zaraz się przekonacie, że to jest bardzo proste danie do przygotowania. Potrzebujemy w zasadzie tyle. Blaszka, drodzy Państwo, nogi z gęsi. Nam wystarczy dosłownie sól i pieprz, więc jakbyś była tak miła, proszę i proszę. Z jednej i z drugiej strony, tak, a potem je po prostu przełóż na blaszkę.
Tutaj na tym talerzu?
Gęsina ma sporo tłuszczu na zewnątrz, dość tłustą skórę, a to tylko nam pomoże, ponieważ ten tłuszcz, który będzie się wytapiał, sprawia, że mięso będzie bardzo delikatne i wręcz rozpływające się w ustach po upieczeniu. Z tej strony też możemy je troszkę posolić. Ponieważ mięso doprawialiśmy tylko solą i pieprzem, przyda się jeszcze coś, co nada aromatu. Dlatego dorodna główka czosnku. Natomiast przetniemy ją tylko w poprzek, proszę, i tak w całości dorzucimy do mięsa. O właśnie, i takie całe głowy. One też się upieką, skarmelizują i ten sos będzie naprawdę pyszny. I słuchajcie, teraz wkładamy to do pieca. 150 stopni, więc niewysoka temperatura, no ale trochę czasu, więc jakieś 3-4 godziny niech tam posiedzi, a my będziemy mieć czas, żeby obejrzeć jakąś bajkę. Do miękkiej już cebuli dodaję jeszcze ocet balsamiczny, a my przechodzimy do ciasta. Mam tu miskę z wyrośniętym ciastem. Podzielę teraz ciasto na mniejsze kawałeczki i poproszę Ciebie, żebyś z każdego z nich uformował taką okrągłą bułeczkę. Dobra, jakbyś się plasteliną bawił. Spróbujesz? I teraz Adaś, zobacz, tu mamy jajeczko. Jakbyś mógł wziąć pędzelek i każdą bułeczkę posmarować jak farbką.
Pomogę ci.
O, to wspólnymi siłami nam się uda. A na wierzch przyda się jeszcze odrobina sezamu. Adasiu? I tak pięknie posypane sezamem bułeczki trafiają teraz do pieca.
Konfitura z cebuli zdążyła się już pięknie skarmelizować, a i nogi gęsi doszły. Wezmę je więc z pieca. Troszkę się nam koleżanki zmieniły. Czosnek się na złoto upiekł. Myślę, że mięso nie jest bardzo gorące, no ale jest ciepłe. I słuchajcie, oddzielamy takie kawałeczki. To się ładnie nazywa szarpanym mięsem, czyli staramy się widelcami rozdzielić takie delikatne pasma. Myślę, że to nie jest trudne zadanie, bo mięso, zobaczcie, aż się właściwie samo rozpada pod naporem widelca. Oczywiście mięso można podgrzać, jeżeli wcześniej było pieczone na patelni, na tej odrobinie tłuszczu, który się wytopił z pieczeni. Mięso gotowe, czyli ja idę po bułeczki. I na koniec zostanie nam właściwie zrobienie kanapek, czyli przekrajamy bułkę, do środka konfitura z cebuli i mięso. Pewnie wiele osób sądzi tak jak ja, że nie ma to jak ciepła, świeża bułka, dlatego wezmę taką jedną prosto z blaszki. Do środka konfitura z cebuli. Słuszna porcja. Słuszna porcja gęsiny. I możemy iść do stołu.